Dzień dobry.
Patrzcie, co tam znaleźliśmy.
Patrz, znaleźliśmy tam coś takiego i to psujemy, bo to już było takie zepsute.
Dobrze, to jest test dzisiaj wytrzymałościowy nagrywamy.
To.
Dobrze, co? Pierwszy test. My tego nie robiliśmy.
No nie. O kurde. Czekaj, daj to. Patrzcie to na to. To było już rozpieprzone. Stary iPhone jakiś. Weź to tak rzuć mocno. O kurde.
Czekaj.
Czekaj, czekaj, daj.
Ej, żeby to w krawężnik walnęło.
Czekaj, patrz, patrz, patrz.
Dawaj w krawężnik.
O kurde. Ale trzask, ale trzask. Ej, postaw to tutaj, nagrywaj, postaw to tutaj, a ja to przyjadę.
Poczekaj. Pa, pa na to.
Padam w krawężnik. O! Postaw...
Rozpierniczyło się.
Ej, co bo?
To odładowane.
Ej, postaw to tu, nie? Postaw to tu i nagrywaj.
Ja skacz.
Ej, nagrywaj, najpierw ja, okej? Najpierw ja.
Jak widzicie, tu jedzie, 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 najeżdża, skacze i wali w telefon.
Dobra, patrzcie.
Dobrze, teraz ja.
Dobra, dawaj to.
Dobrze, masz.
Dobra, daj to.
Ty jak coś, to jest lepsza maćma.
W sensie to jest najgorsza, bo to jest już stare. Ktoś to rozpierniczył i to rozpierniczyłem.
Na ekran. Na przykład motor.
No dawaj, dawaj. Jakiś smartwatch. Jak to ma?
Weź hulajnogę.
Alcatel, dobra. Dobra, skacz, Kuba.
Damy.
O kurde, szybko, szybko. O! Nagrałem to. Czekaj.
O kurczę.
Czekajcie w dole. A! O kurde, ale na szybkę spadł. Na szybkę. A i cały jest, rozpierniczaj go.
Nikt nie widzi, nikt nie widzi.
O kurde. Patrz, w krawężnik. O kurde. W krzaki to poszło. Patrz.
Czekaj, to się mogę.
Oj. Tutaj, rzucaj, rzucaj. O kurde. No, daj to, daj to, daj.
I to wszystko się rozpada.
Czekaj.
Powoli. To od ładowarki się rozpierniczyła.
O kurde. Dawaj. Chodź tutaj to rzuć. Ej.
Ej, uważaj.
Dawaj. Do mnie rzuć, do mnie.
Odsuń się.
Dobra. <laughs> Ale poleciało.
Pokaż.
Czekaj. To jest 1588. Tak.
Tam 1000.
O kurde. Rozpierniczaj to. Ja, to jest dziwne, co my robimy.
Czekaj.
Daj, tutaj rzuć.
Nikt nie widzi. Tam.
To dawaj.
Dobra, dawaj, rzucaj! O kurde, kurde, o kurde. Wypadło to! Co to jest?
Poczekaj.
Czekaj, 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 daj to, daj to.
Tylko nie we mnie.
O kurde, kurde.
Nie, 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 nie.
Do studni to!
Nie!
O studnie, pa.
Nie!
O krawędzi. O trawę to było. Dawaj, dawaj, dawaj! O kurde, o! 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 Ty, to się rozpadło. Patrz. Ej, daj! Co to jest? Kuba, weź to zabierz.
Nie śmiecimy.
Schowaj to, schowaj to. Do studni, do studni, kurwa. Do studni, do studni. Dobra, jest, poleciało.
Szybko!
Dobra. Uuu, nie wyleć tam.
Ale poleciał.
Wal to.
Jak to tu wyleci, to już po nas.
Ej, daj, gramy w piłkę, gramy w piłkę nożną.
Okej.
Ej, o kurwa. Ej, to jest... Ej, gramy w piłkę.
Wszystko się rozwali.
Co ty? Dobra, do studni to.
Teraz ja, teraz ja, nie.
Patrzę.
Teraz ja.
Masz. Podaj.
Uważaj.
O kurde, podaj. A! O shit, o shit, o shit. Kuba. Jezu.
Ej.
Dobra, do końca, do końca. Do końca. O kurde. Dobra, bo ktoś zaraz przyjdzie.
I tu trzeba tylko posprzątać.
Koniec, koniec. Pozbieraj, pozbieraj. Do studni.
Nie!
Do śmietnika. Gdzie to?
Tylko się nie śmiej.